1 plus 11 plus 111 plus 1111 i tak dalej, i tak dalej, aż do liczby ze 100 jedynkami. Taki oto ciekawy ciąg dzisiaj przygotowałem dla Was. Zatrzymaj teraz ten film, rozwiąż, napisz komentarz, jak rozwiązałeś i jak nie rozwiązałeś, też napisz, że nie rozwiązałeś i teraz ja przechodzę do rozwiązania, więc trzymaj się. Dobra. To jest jakiś ciąg, podpisuję poszczególne wyrazy i zapisuję, jaka jest zależność pomiędzy nimi. Dokładnie taka. A2 to jest 1 plus 10, A3 to jest 11 plus 100, A4 to jest 111 plus 1000 i tak dalej, i tak dalej. Taka jest generalizacja ogólnie. I teraz, kiedy to wymyślimy, to jest spoko, to to już jest proste do wymyślenia, ale teraz mamy taki moment przełomowy, czyli jeżeli wiemy, ile to jest AN, to wiemy też, ile to jest AN-1 i wiemy, ile to jest AN-2 i możemy tak schodzić w dół, w dół, w dół, aż osiągniemy jedynkę, no bo n nie jest nieskończony, więc dostaniemy, że AN jest dosłownie tyle i można to sprawdzić, wkładając jedno równanie w drugie w nieskończoność, znaczy ustawiając jakiegoś n i wkładając sobie jedno równanie w drugie, zobaczycie, że tak to właśnie wygląda. Ja już tego tutaj nie pokazuję, bo to jest już, myślę, zbędne, to jest dosyć zrozumiałe. Teraz tak, to jest jakiś ciąg geometryczny i teraz trzeba sobie zastanowić się, bo wiemy, możemy obliczyć, ile wynosi ciąg geometryczny, wiedząc, ile ma wyrazów i ile to ma wyrazów. Ktoś by mógł powiedzieć, że n-1, tak, bo mamy 1, 2 i tak dalej do n-1. Nie, bo to prawda, że do n-1 mamy, ale mamy jeszcze 10 do potęgi zerowej, czyli w sumie mamy n wyrazów. I teraz więc stawiamy sobie to w naszą formułkę, którą znamy z kart maturalnych na stronie 9. Ok, Q jest oczywiście 10, tak, no bo 1 razy 10 to jest 10 i razy znowu 10 to 100 i tak dalej, i tak dalej, więc dosyć proste. Mamy coś takiego. Upraszczając, dostaniemy, że tyle wyniesie ta suma i to jest oczywiście od n. Ok. Dobra, czyli tyle wynosi nasze AN. Tyle wynosi każdy poszczególny nasz wyraz od n. Tak, no jak stawimy sobie jedynkę przykładowo, dostaniemy, że 10 minus 1 to podzielić na 9 będzie 1. Jak stawimy sobie dwójkę, dostaniemy 100 minus 1 to 99 na 9, to jest 11, więc wszystko działa. Teraz ja sobie oznaczyłem ten naszą szukany ciąg jako x i sobie podstawiłem pod każdy poszczególny wyraz tą zależność, którą wyprowadziliśmy z AN-a. No i jak sobie teraz pomnożę przez 9 i odejmę wszystkie minus jedynki, które są tutaj, bo jest ich dokładnie 100, prawda? Ponieważ jest od 1, 2, 3, 4 tak do stówy.
To dostanę takie równanie, takie przekształcenie. To jest kolejny ciąg, też geometryczny, też go rozwiązujemy w bardzo podobny sposób. Tutaj jest 10 na początku, a nie jedynka, dlatego że no pierwszy wyraz to jest 10, a nie 1. Więc dostajemy, że tyle równa się suma tego ciągu, wstawiamy, otrzymujemy takie równanie, to już jest prosta algebra, dostajemy, że x równa się 10 81 razy 10 do setnej minus 1 minus 100 podzielić na 9. Świetna rzecz, czyli to jest to. To jest to, co szukaliśmy. I teraz najciekawsza rzecz, znaczy najśmieszniejsza, myślę, że ile to się równa. I to równa się dokładnie tyle, czyli liczba, której nie jestem wcale w stanie wymówić. Ale ogólnie taka ciekawa zagadka. Tak, no, najlepiej, żeby robić to tak, że naprawdę zrobić sobie samemu i później dopiero zobaczyć wideo, bo to tak to niszczy magię, nie? No, także dzięki bardzo za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, miłego dnia życzę i elo.